Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony xpereQ. Jest to pierwszy odcinek z serii Serwerowo. Dzisiaj jesteśmy na serwerze PvP i jest ze mną...
Kactofik, witam!
Tak, jest taka nasza pierwsza seria chyba na tym kanale, bo jest jeszcze tam jeden odcineczek, ale to jest taki... Z czego to był odcineczek? Też z Kactofikiem.
Daisy.
Z Daisy, tak.
Daisy.
Minecraft Polska.
Mięsko mi znikło, było usuwanie.
No i ten, i powiem wam troszkę na czym na czym to wszystko będzie polegać. To będzie polegać na tym, że... Co jest? Lak?
Chodź po skrzyneczkę.
To będzie polegać na tym, że co jakiś czas będziemy wrzucać odcinki z różnych trybów na serwerze, na przykład Skyblock, Parkour, PvP właśnie. Dzisiaj jesteśmy akurat na PvP, prawda?
Tak.
No i mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, no to dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz lub zasubskrybujcie. Lepiej jakbyście wszystko naraz dali. <laughs> No, a więc myślę, że zaczynajmy, prawda?
Mhm. My trochę tu graliśmy.
Dobrze. Tak, właśnie. Powiedz. Opowiedz wszystko, bo już się zmęczyłem troszkę.
No dobra. Chodź na klepę.
Idziemy? Okej.
Prosto w stronę klepy.
Troszkę tutaj pykaliśmy, bo właśnie na tych niczkach pykaliśmy sobie, trochę pozdobywaliśmy, mamy tam w Enderchestie diaksowe EQ, prawda?
Mhm.
Po koksach dwóch mamy też mamy sobie, no i różne mamy. Idziemy teraz na klepę, tak? O kurde, leciał, widziałem go.
To może ja.
Skórzany, nie, skórzany leciał.
To ja!
Ale nie ty, tam. O, tu jest.
To ja! To ja!
Aha.
<laughs>
Dobra, myślałem, że to nie. O, diaks.
Myślę, że...
Kacper, jak diaks będzie, to uciekamy.
Aha, i IP serwera w opisie.
Tak, właśnie. O, Kacper, uciekaj, uciekaj, on będzie żarł koksa.
Gdzie? Gdzie? Gdzie, co i jak?
Uważaj.
Leci na mnie. Nie.
Nie.
Nie leci, dobra.
Gdzie ty jesteś? Ej, może Kacper, może wejdźmy na to?
Nie wiem, mam fajerwerki, robię imprezę.
Chodź szybko, wejdziemy na to. I będziemy do nich nawalać.
Zrobimy imprezę?
Albo nie, lepiej nie.
Tak, to dobra. Impra! Czas na imprezę!
Zszedł ten diaks chyba.
Imprezę. Nie wiem, mam fajerwerki.
Ej, chodź może na domek. Chodź domek.
Zium, patrz w górę, patrz jak ładnie.
No chodź na domek, szybko.
Robimy imprezę w domku?
No, chodź na domek.
Ładny fajerwerk.
Dwa diaksy. Żeby nie była taka akcja jak wtedy, co mnie wystawiłeś.
Ja cię zostawiłem?
Nie, wystawiłeś mnie, że mówiłeś, że nikt nie idzie, że jest wolno, a nagle wyleciał do mnie typ.
No bo on poleciał za tobą.
O kurde, tu idzie chyba typol. Idzie?
Nie wiem, ale robię imprezę.
Jezu, jak się straszyłem.
Zium, patrz jak ładnie u góry.
A, mam gdzieś te twoje... O, upuściłeś? O kurde, no.
Hehe. Zium, ostatnia.
Dobra, chodź, idziemy na klepę jak.
Mhm. Lecę, bo chcę.
Gdzie ty jesteś?
Lecę, no przyklepie.
Aha! Ja jeszcze z domku nie zeszłem.
O fuck, idzie diaks, idzie diaks. Idzie diaks, a uciekam.
Na domek poszłem.
Fuck, fuck, dajcie, no wpadłem, nie?
Czekaj.
O cholera.
Jestem na domku. Gdzie tu? Czekaj.
O.
Się trochę cykam, ja stąd idę. Samemu tu tak trochę głupio na tym serwie, bo nie ma sojusznika. Tak to we dwóch to jest raźniej.
Ale tu dużo jest ludzi, którzy mają sojusz.
No. Chodź, bierzesz diaksontra?
Nie, też.
To ja idę do ciebie na spawna i pójdziemy sobie razem. A, i tutaj też można kupować sobie z SMS-ów albo po prostu za pieniądze. Tutaj tak, tutaj są, tak, pieniądze.
Pieniądze. My już wydaliśmy ich sporo.
Ile ma się pieniędzy? Ja mam 200 akurat. Na innym niku, bo też tutaj nieraz gramy na... Mamy dwa niki, po dwa. No teraz gramy sobie na tamtym nikach, to tam nikach, to tam mam chyba 8500?
A!
600?
No, tutaj już wydaliśmy sporo kasy.
No. No, na te właśnie koksy, nie? No.
My teraz w większości gramy na technikach, ale te...
Tak, no. Na tamtych to jesteśmy w ogóle żelaznej sety mamy.
No, a tamte to były ten, stare konta.
No. Tak.
Maliśmy to kiedyś.
Tak, jeszcze przed trzema latami.
Mhm.
Jakoś tak, nie?
To jest. Dobra, to...
Dobra, no to kurde, no mam ochotę na tę klepę, no.
No to dawaj tu. Jak ja ci tak przyjdzie odchylem diaksowej tam.
Nagrywa się, nagrywa się. Już 5 minutek. O, jak zszedł. Tam jest...
Leci, leci, szybko pomóż mi!
Idę?
Bo tu już jest jakiś raźniak, ja chyba ten ma mało HP. No.
To ja cię pomszczę.
Dobra, ja już biorę diaksowej tam. Nie wiem, wkurzyłem się.
Wkurzyłeś się? No ty...
Dobra, daj mu spokój, zabiłem diaksowy.
Nie! Pa, tutaj uciekłem, wiedziałem. O! Ja pierdzielę! Ja koksa! Nie zdążyłem! Jaka wtopa! Jaka wtopa!
Chodź. Bierz diaksowy i tam.
Nie będę się... Nie będę kłamał, że miałem laga albo coś, bo po prostu nie sklepał. Skórzany.
Skórzany się sklepa.
No skórzany, nie widziałeś?
Ja wiem.
A koksa nawet nie zużyłem. Dobra, lecimy z tym tematem.
O, każdemu się
Tak, patrzcie jaki mieczyk. Ostrość 3, zaklęty ogień 2. Tak. No i nie zużyłem nawet koksa tego. Jak on chce sklepać?
No chodź.
Kurde. Kurwa się.
Klepiemy, oramy, koksy zjadamy.
Gdzie on jest?
Nie wiem, dawaj go.
Widzę go. Widzę.
Sklepimy dziada, sklepimy! Ja też go widzę, sklepimy, Mendy, sklepimy! Sklepimy dziada!
A to ty, sorry, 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 sorki.
O cholera, ała!
Dawaj go.
Podjarałeś mnie.
Moje itemy jak coś.
To ja muszę, kurde, się życie...
Czemu ja go bić nie mogę?
Au! Ty!
Mi spowolnienie dał chyba.
Dobra, ja snajperuję.
No, snajperuj.
Snajperuję.
Sklepy cię.
Dobra, dostał ode mnie.
Jem koksa.
Nawalam do niego.
Pomóż mi, proszę!
Lecę!
Błagam cię!
Dobra, jem koksa.
Ja już zjadłem. Dawaj go sklepiemy.
No dobra, przecież to... On chyba ma koksa.
Nie, jednego miał mojego.
Tak? No to już zjadł.
To już go cukru zjadł.
No i to on jest na koksie, dlatego tak.
Ja też jestem na koksie sobie.
Właśnie się dziwiłem, co on tak się bije.
Dawaj go.
Ja też trochę no.
Au, bijesz mnie. Dawaj go. Co cieniasie? No nie taki cieniasie, <laughs> bo mnie sklepał.
Nie no, oni dobry są chłopaki, to trzeba przyznać, ale...
No, dobra, dobra.
Pyk.
Ale co no?
No ale nie ma szans.
Gdzie on jest? Nie, no nie, jak ucieknie.
Lata. Lata jak...
Dawaj go, ja z jednej, ty z drugiej. No, biegnij tam.
Lata, on lata.
Dawaj go. Nie może lognąć. Wal z łuku najlepiej, żeby nie lognął.
Mhm.
Ja go z drugiej? Najlepsi to są właśnie tacy ludzie, którzy mają sojusze.
Kurde, ale że on ucieka.
No.
Właśnie na tym serwerze dużo ludzi mają sojusze.
No ja pierdziule.
Biorę go od drugiej strony. Dobra, klepiemy, klepiemy. On cały czas jest na koksie?
No. Nie wiem, on lata. On jakby od ziemi się nie odbijał.
On chyba ma lagi, czy coś.
Może. O, do wody, już jest nasz. Nie, nie do wody. Dawaj go! Z drugiej strony mogłeś go.
Żeby nie robił. Cholera, nie trafiłem.
Tylko nie strzelaj do mnie.
Aha.
Patrz, jak się patrzą!
No, w dupie to mają. Sykają się.
Z drugiej strony go bije.
Czekaj, muszę trochę zjeść.
Kurde, najgorsze jest to, że koksów nie mamy. Musimy sklepać jakieś...
Jest!
O, sorry, przepraszam. Sorry.
Fuck.
Yeah, piątka.
Nareszcie.
No. No, chodź, uciekamy lepiej, bo coś te...
Czekaj, piątka!
No. Au!
No piątka to piątka.
Ej, ja jedzenie nie mam. Masz jedzenie? Daj.
Mówię, ale mam. A nie, ja mam dużo.
Uważaj!
Mięsko. Co to? To sauna?
No, tak.
A to spawn. To to.
No spawn taki.
Ale ja już i tak mam,
Ej, ale skąd wziąć koks teraz, bo ja nie mam koksa. Ani nic.
ja mam jednego.
A ty nie zjadłeś?
Może w tej skrzynce, co pamiętam, dzisiaj graliśmy, to w tej skrzynce było.
Ty? Tak, nadal, tak, no.
W mieście, na tamtym starym.
Może się już odnowiło, nie?
Ale my nie byliśmy na starym chyba.
Tak. Ej, to jest jakiś typon, czy ty? Tak, bo my dzisiaj graliśmy jeszcze na starym, chcieliśmy sobie odwiedzić i poszliśmy tutaj do miasta i tam były dwa koksy, więc możemy przetestować, czy są jeszcze. Nie no, powinny być. Ale mieczyk mój się spisuje. Zaklęty ogień.
Dobrze, mam.
Chodź, bo jakby miał trzy koksy typa, to by był no ostro, a szłem
Nie no. Nie no, dobrze, żebym chociaż jednego miał. To jest ten?
chyba.
Nie.
No.
Tak, to jest ten, na górę.
No, ale gdzie są wtedy?
Tak, ten.
No.
Tak, to jest ten. Tak, jest skrzynka i patrzcie, to nie jest. O nie.
Są?
Tak.
Nie.
Ej, chcesz miecz jaki masz? Masz ten miecz jak chcesz. Ostrość 2. Chcesz?
Ja mam oczywiście, nie, dziękuję.
Dobra, to sobie wezmę.
Chodź, dawaj, idziemy z powrotem, tam
Tylko czekaj.
mamy koksem ten.
Wiesz co, ja pójdę na spawna, odłożę sobie jednego, okej?
No po co? Ale może zostaw, będzie ostra klepa, zostaw!
No, ty też sobie odłóż. Ty też sobie odłóż. Nie, odłożę sobie lepiej. Odłożę sobie, bo ja się boję, że zadam tak jak wcześniej z dwoma. Ja ani jednego nie zużyję.
No ale znowu tak jak będzie duża klepa, to ci brak.
Albo dobra, okej. Dobra. Tylko sobie te śmieci wywalę. Okej, w sumie masz rację, jak będzie ostro klepa.
No na to niczym, możemy się postawić.
Czekaj.
Ja idę tylko fauna na skróty.
Ej, co mi śmieci wywalasz, gościu?
No rozwalę.
Nie są takie... Ja też. Dwa sobie coś sobie. Okej, żelazo sobie schowam, to sobie schowam.
Tak, ja już jestem na tej pustyni.
Okej, ja muszę jeszcze sobie wyrzucić tutaj niepotrzebne itemki.
Trzy diaksy są.
Ło, ostro.
I skóra jedna poszła, idę sklepać skórę.
Okej, to już tam idę.
O, zniknął.
Pewnie logo.
Chyba tak, no chyba tutaj. O, diaksy mnie gonią, chodź szybko.
Czekaj, obczaję, gdzie jesteś.
Ostra klepa, jem koksa. Dobra, zjedzony.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Szybko chodź.
Ale w którą stronę?
No, jestem przy tym. Zaraz. No skacz po prostu.
Tam, gdzie jest pociąg?
Nie, jestem pod tym.
Dobra.
Ty skacz, to nie znajdziesz.
A, widzę. Widzę.
No oni mają sojusz.
Kop.
Mówiłem, że na tym serwerze jest dużo osób, co mają sojuszników. Takiego koksa, nie?
Dobrze się klepie, dobrze. Jest wszedł prawie w pajęczynę.
A, pajęczyna!
On prawie wszedł, ten typel.
Strefę mi zrobiła pajęczynę jakaś. Nie wiem po co takiego, ale mi zrobiła strefę.
A, typol, jaki łuk ma.
Ratunku!
Idę.
Strefę mam!
Ło!
No nie.
Ja też mam. Zaraz będę może miał. Ło! Jem! Koksa.
On już tylko jeden został.
A ja właśnie już zero.
On mówię, żeby wziąć, tak sobie już zadał.
Tak to bym w ogóle nie poszedł. Nie, kurde.
A, ostra klepa jest.
No.
Dawaj go, dawaj go.
Cholera.
O, ja ci, on już ma tyle koksów za masakrę.
I pot nie działa.
Jest, kurde.
Pot nie działa. Tak, jakaś potka nie działa, nie wiem jaka. Dobra, nie wiem kolejnego chcę, bo ona jest dobra.
Oram.
Ora, ora.
Oram, oram, bo nie mam koksa.
Ora i pole.
Orasz też?
Nie, klepię się dalej.
Oram.
No ile ona ma koksów?
No ten to już on ma, nie wiem, już chyba trzeciego czy drugiego ja? Nie pamiętam.
Wstaje chyba trzeciego. Trzeciego albo czwartego.
Oram. Set mi padnie zaraz.
No nie, zaś mnie pajęczyna zepchnęła.
Kurde, ale...
Ginże! Fuck, oram się!
Pomogę ci, ale koksa nie mam. Oraj, ja jestem tutaj, jak się na pociąg idzie.
Ja nie mogę.
O, cześć.
Kurde, lipa.
Dawaj ją, dawaj ją.
Nie wiem, ale ona wiesz ile ma koksów, ona jest silna. Ona jest bardzo silna.
A! Oram, oram.
Fuck, tam jest jakiś bez w ogóle, bez niczego. Koks ile masz. O, idzie go sklepać. Czekaj, żabka, zostaw mnie. Ja nie mogę, wszystko nie działają. Czy jedna nie.
Co na lagi znaczy?
Nie wiem, ona chyba ma lagi. Tak stoi w miejscu, nie?
No.
Cholera, uciekłem.
Fuck, ja też. Zobaczyłam.
Spróbuję ją poklepać tak trochę? Tak
Nie, nie mam koksa, już mi ten.
aż ją ten. Ja ją klepię. Aż sobie zużyję wszystkie koksy. To zaczekajmy chwilę, niech jej zejdą koksy i ją zaklepiemy.
Może spróbujemy.
Cholera.
Ale czekaj, bo mi się... Muszę sobie zjeść na pociągu, koło pociągu.
Gdzie jesteś? To nie ratuj mnie.
Nie wiem, czy ona mnie goni dalej.
Ciebie nie wiem.
Dobra, czekaj, tylko sobie zjem.
Cholera. O, klepie mnie, chyba dednę. Chyba sypnę.
Jem. Słyszycie?
To ja jestem, nie goni.
A! <laughs> Dobra, przynajmniej sobie zjadłem.
Nawet, dobra. Kurde, ale ja właśnie nie zjadłem, muszę sobie zjeść. Bo ma mało HP, a już nie odnawia. Goni mnie?
Dobra. No, u ciebie chyba tak. A mnie nie wiem, czy goni. Ja uciekam.
Goni, tak?
Nie, nie.
O nie. Sprinta nie ma.
<laughs> Kacper z takim przerażonym głosem.
No. Skoczyłem do wody.
O, to już masz.
Ała. Czekaj, ale mam łuk, odepnę ją.
Już masz. Rip.
Fuck! Rip! Rip! Jedno serce na ratuj mnie z łuku.
Rip.
Nie! Ratunku!
Idę po złoty marchew.
O!
Na farmie są złote marchewki.
Ja nie mogę, jedna jest została.
No, ale limit jest dwoma.
No, ale dużo koksów było.
Mam 400 zł. Musimy 1500 uzbierać na koksa, chociaż jednego. No ale przynajmniej uratowaliśmy swojej... Znaczy, ja przynajmniej uratowałem swoje itemy. Bo tutaj mówi...
No.
Sklepmy teraz skórzane.
Ale oni dobrzy są. Dobrzy się. Oni sojusz mieli, czy co?
Oni?
No.
Raczej swoje nie.
Ja idę, bo to są złote marchewki, złote jabłko chyba, tak.
Zanim to mieli sojusz, to się nie wiem.
Kacper, tak.
Aha, złoty jabłka też.
O, przynajmniej coś tam jest.
No to nie jest, ale...
O, na piersi. I tutaj gdzieś był łuk. Z płomień ileś dwa chyba? Płomień 2, tak? Płomień 2, jakoś. O, skrzynka.
Dobra, idziesz się klepać?
Tak, idę, tylko muszę iść na spomna, odłożyć to.
Ja się klepam tam. No i mnie sklepotają, bo się na mnie rzucił diaks, a ja jestem skórzany.
Z kim zaś?
No i mnie sklepotał.
Idę, ale koksy, kurde. Musimy klepać takich skórzanych, takich wiesz, żeby zdobywać hajsy.
No przynajmniej ja, bo ja się jeszcze raz... Nawet ja chcę się nie rzucę, jak sam jestem skórzany.
No. Nie wiem. Tak mi się, nie wiem, bardzo mi się podoba ten serwer, jak bardzo, jak jeszcze będziemy chcieli, to jeszcze może jeden odcinek nagramy z tego, nie? Fajny jest ten serwer. No. To straciłeś seta diaks?
Tak.
O, wyleciał taki ten diaks, ale nie enchantowany.
Nie wiem.
O, tam.
To się nie zagotował.
Nie, enchantowany chyba. Enchantowany, ale jeszcze jakby koksa mieć, to co innego.
Tak.
O, ten, halo! On jest bez tego.
O, halo, halo, kopyta ci walę. On wam dokucza, on nas klepa. Ała!
Spadłem prawie.
A ja dostałem chyba od siebie.
Nie ode mnie. A może ten.
Ja chyba od siebie.
Przepraszam.
Nie, jeszcze
Poniosłem. Nie wiem, to spada. A ja tak się cieszę, że kogoś uderzyłem, a tu ciebie.
nie wiem, co. Nie, to nie ty. Dawid XXPVP.
A, no, a ja walłem chyba tego Dawida. Bo ja kogoś walłem chyba, nie wiem, no.
Dawid XXPVP.
Tak, dobra, to może tutaj jeszcze się trochę poklepiemy. Dopiero jest 18 minut. 18 minut, więc jeszcze jak do 20 możemy dobić. Tak jak tamten odcinek. No.
Chodź, zostaw, chodź, tylko to nie pracować
Dobra, no co tam, no stracimy to stracimy i kończymy tam. Tak, żeby przynajmniej wiesz. Mam łuk? Mam.
Ja się strzelam z tym.
No.
Dawaj to.
O kurde!
O, ratuj mnie! No bij się nie możesz!
Nie mam refa! Idę! Nie mam refa, idę.
Ja szybko idę tam. Klepotaj, klepotaj, klepotaj.
Koksem mnie bił, koksem mnie bił! Jak nie...
A.
Nie, ja cię...
Chodź, zakończymy już.
No, to chodź tutaj na spawnie, co? Chodź tutaj przy tabliczkach. O. Tutaj gdzie się spawn... Tutaj, widzisz? Jak się spawnisz.
Okej.
Jak się spawnisz, jak zadasz, nie? To tutaj jeszcze zakończymy sobie odcineczek. Ten piękny odcineczek.
O, muszę wiem, bo oni się nie
Idziesz? Idziesz czy nie?
No, idę, idę. Się wrąbałem na 5.
No.
No.
Dobra, a więc tak. To by był koniec. My dziękujemy za oglądanie.
Pa, pa!
Jeśli odcineczek się podobał, nie zapomnijcie go ocenić. IP tego serwera będzie w opisie.
Pa, pa!
Pa, cześć!